Jestem przerażona.
Nasz makijaż jest robiony w warunkach survivalowych, bo zrobiony został e, na podłodze w pociągu. Ale jest dobrze, widzowie. Będziemy za czterdzieści minut e, w Katowicach. Jesteśmy już w Katowicach, wyszłyśmy z dworca i czekamy teraz na tramwaj, który...
Ty, to jest w chałupach.
Wiem, który podwiezie nas pod samo wejście do Parku Śląskiego, na którym jest festiwal. Mieliśmy jakąś akcję ratunkową, bo nam dziewczyna zemdlała w tramwaju, ale mamy opaski i idziemy.
Tak, no.
Na miejscu jest żabka już, w sensie <laughs> żabka już. I wystarczy zamówić na aplikacji sobie co chcesz, zamówić i oni ci to dostarczą do punktu i możesz sobie to odebrać.
Przywiozą.
No i zamówiłyśmy sobie chipsy, chrupki i mleko, bo ponieważ będę robiła kawę mrożoną. A teraz zrobię wam room tour po naszym pięknym namiocie. Wejście. To jest Mai miejsce. To jest moje miejsce. To jest na przykład stanowisko Douglasa, w którym będę się malowała. Mają lusterka i krzesła.
Ja pierdolę. Nie wytykaj mnie palcami, piersi nie są ozdobione diamentami.
Kochani, jechałyśmy sobie do Żabki i pojechałyśmy do Bytomia, a jesteśmy w Chorzowie w tym momencie. I to już pomijajmy fakt, bo tam sobie zalałyśmy owsianki na śniadanie, ale chciałyśmy wrócić i pojechać pod bramę główną i tam pójść do Biedronki po rzeczy. Ale popatrzyłyśmy, jak jechałyśmy, widzimy, o, galeria z Pepco, a my potrzebujemy iść do Pepco.
No.
Więc wysiadłyśmy i chcemy jechać z powrotem tramwajem do, na przystanek Stadion.
Z powrotem.
Ten. Bo tutaj jest fest. My przychodzimy na ten przystanek i mówimy, o, jedenastka jedzie. Patrzymy, a to przystanek Stadion. Obracamy się i w sumie tutaj jest fest. Więc ogólnie chyba ori- orientacja w terenie średnia.
Jest zajebiście.
Po pomalowaniu się. I jest tutaj strefa Douglasa, w której normalnie można się pomalować w zwykłych warunkach. Więc ogólnie mega spoko.
Właśnie wygrałyśmy cztery rzeczy z Douglasa za kompletnie darmo, bo jesteśmy, jesteśmy świetne w takie buldożery, tak?
Jak nie my, to kto?
I ci ludzie tylko patrzyli, jak my to wygrywamy i... Bo to jest tak, że nie wrzucasz nic, a możesz wygrać. I mamy dwa takie o i dwie. I obiadek.
That was so much fun. You know we'll be back. We'll be back.
Czekamy na Quebo. Eee, a co robi Maja? Duolingo? O, Duolingo. Duolingo.
Nie płaczę po Notre Dame, w radiu leci piwo pian, czuję się jak Korysan. Jet lag to mój nowy track, jestem na jak to był pusty, musiałem się jak robot, tęsknię do tego gówniarskiego życia.
Jak trzy. Chciałbym się pociąć, ale przyjmę kulkę w moim bubble tea. Za tobą. Czekamy właśnie na moją Leokadię i spóźnia się już pięć minut.
Na moją Leokadię
Owszem. Tutaj są łazienki, które są. Tutaj są takie krany, które możecie używać sobie. Jesteśmy już ogarnięte w strefie Douglasa, którą już wam pokazywałam wczoraj. Jak słyszycie, mój głos jest w bardzo złym stanie, ponieważ wczoraj byłam i na Young Leosie, i na Żabsonie.
jest rozładowany.
Takie są nasze outfity. O. Dzisiaj w sumie jest taki luźny dzień, bo jest mało koncertów, na które chcemy iść. Bo idziemy dzisiaj na The Chainsmokers, o James Arthur i Smolasty.
Z Artura. I na Smolastego.
Także dzisiaj taki dzień wolny i ładowałam telefon w sumie przez cały dzień powerbanka. To było jedyne, co robiłyśmy.
Tak.
Teraz idziemy do strefy Douglasa wygrać kolejne nagrody. Jest prysznic z brokatem.
Nie mam!
Ja jestem w tym cała. Byliśmy na automatach po raz kolejny i ogólnie wygrałam paletkę. Wygrałam też pomadkę i wygrałam balsam do ciała. Pączusie pyszne z białą czekoladą i ciemną czekoladą. Mamy jeszcze winko takie pyszne. No i tak wygląda tutaj nasz, y, nasze stanowisko. Mamy to z tych Ciacho Shop. A o dziwo, mój głos się polepszył, bo był gorszy, uwierzcie, ale ja od wczoraj, od północy mam rozładowany telefon, więc nie mogłam nawet wam nagrywać. Mamy sobie dziary, to są widzowie prawdziwe oczywiście. Z Korel.
Jesteśmy po kolacji, jest, która, nie wiem, nie wiem, ale idziemy na The Chainsmokers, którzy są na main stage yy, i mam nadzieję, że będzie tak, mam nadzieję, że będzie tak fajnie, jak chcę. Yy, jesteśmy na The Chainsmokers, sobie, yy, na takiej platformie. Tutaj są nasze łazienki i przeżyłyśmy makijaż. Yy, no. I tu jest cała droga namiotów do naszego, którą musimy pokonać. Ale jest git. Bardzo ciepła noc. Pierwsza noc była najgorsza. Wczoraj było bardzo fajnie w nocy, a dzisiaj będzie bardzo przyjemnie. Jakby ktokolwiek się zastanawiał, jak wygląda spanie w namiocie, to od dobrych piętnastu minut rozkładamy sobie koce i śpiwory i karimaty. O, a co to? Motylek. O, tutaj mamy lampkę. Na śniadaniu mamy jajecznicę, kolancję, herbatę z dziadkiem Czajnicia. I tak wygląda w ogóle śniadaniownia. Tutaj ładujemy telefony. Aktualnie się malujemy. Maja jest pomalowana i ja też. I wygrałyśmy paletę. Ha!
Codziennie paletki.
W taki sposób właśnie idę do namiotu obładowana rzeczami. Ale jestem zadowolona z tego makijażu. My po raz drugi na strefie Douglasa i mamy takie makijaże.
Cudowne.
To jest mój outfit dzisiejszy. To jest mi podbiła to, to jest mój dzisiejszy outfit. No, mega ładnie. Czekamy na obiad, na food truckach. I zamówiłyśmy nuggetsy i uwaga, my tam jest siedem nuggetsów za dwadzieścia pięć złotych. E, I pytamy, czy da nam osiem nuggetsów, no bo trzeba to jakoś podzielić.
Nie.
I nie. No to wzięłyśmy każde dla siebie. Pokażę wam, jak to będzie wyglądać, bo mam nadzieję, że chociaż będzie dobre. Jaki faktycznie wygląda pysznie. Za chwilę taste smak, smak, taste test, taste test. Dobre.
Dobre, ale w maku lepsze.
A i moje.
W tej samej gliny nie mówisz o mnie, to trzy kropki, ej! I milczę, nie uczestniczę w tym micie. Skaczę do bitu w windzie, z napowany w dziwce. Bez muzy popadam w depresję. Proszę już zrobić mi przejście. Wszystko okej, młody Jerzy, bo chciałbym tylko przeżyć.
Suszycie wyniki, po prostu.
Stan pogody jest okropny. Byliśmy na Jezusiu, e, ale zalało nam namiot. Jest to bardzo prawdopodobne. Więc mamy wynajęty apartament na jedną noc. Na bardzo szybkim speedzie spakowałyśmy się, złożyłyśmy namiot do apartamentu. Tak trzeba zrobić i tyle.
Cheeseburger z McDonald's.
Boże, to jest kolacja nasza po całym pobycie na polu namiotowym. I ja... Wracamy już do domu.